Witam. W dzisiejszym filmie pokażemy Państwu prezentację urządzenia ładowarki Wi-Fi model IP25. Jest to kamera Wi-Fi z możliwością podglądu na żywo z trybem nocnym. Także pokażę, jak to się prezentuje. W filmie pokażemy, jak wygląda obraz urządzenia w późniejszym etapie oraz też powiemy, gdzie mogą Państwo znaleźć film instruktażowy do konfiguracji takiego sprzętu z siecią domową poprzez aplikację na telefonie. Natomiast tu przede wszystkim przedstawimy, jak to się prezentuje wyglądowo. Także tak, w zestawie znajduje się przede wszystkim ładowarka, instrukcja angielska, instrukcja polska oraz element do resetu, jak i taki adapter do kart pamięci. Także tutaj nie będę tego wyjmował, bo to jest nieistotne w kwestii samego urządzenia. Jak Państwo widzą, jest to ładowarka sieciowa do kontaktu z wbudowaną kamerą. Kamera znajduje się w tym miejscu, powyżej są diody podczerwone, od spodu znajduje się port USB. Port USB oczywiście jest w pełni funkcjonalny, co pozwala na ładowanie też z urządzenia na przykład telefonu. Jest to 1-amperowa ładowarka, także będzie to wolne ładowanie, ale zawsze zwiększa to dodatkowo dyskrecję. Oczywiście to jest folia zabezpieczająca obiektyw, żeby się nie porysowało, także tego zdejmować teraz nie będziemy. Jeżeli chodzi o tutaj front urządzenia, to wygląda w ten sposób. Bocznie prezentuje się tak. Jest to oczywiście port europejski, pasujący do wszystkich gniazdek, czy z uziemieniem, czy też bez. I jeżeli chodzi o element zastosowania karty, można tutaj zastosować kartę 128 giga maksimum. Jest to rejestracja w jakości Full HD razem z zapisem Full HD, czyli czy podgląd, czy zapis na kartę jest w tej rozdzielczości. Kamera oczywiście posiada takie funkcjonalności jak zapis w trybie ciągłym, w trybie detekcji cyfrowej ruchu, czy również podgląd w czasie rzeczywistym na żywo. W ten sposób możemy włożyć kartę. Obsługa jest do 128 giga maksymalnie. Będzie charakterystyczny taki klik podczas włożenia karty i gdy zostanie wpięta w gniazdko, kamera zostanie uruchomiona i z poziomu aplikacji można dokonać pełnej konfiguracji. Tutaj trzeba złożyć do dołu, żeby to zamknąć. Tutaj jeszcze pokażę Państwu, znajduje się element dziurki na reset. W sytuacji, kiedy byśmy chcieli zresetować kamerę od ustawień domyślnych, trzeba przytrzymać ten przycisk R przez 15 sekund. Dlatego w zestawie jest ten tak zwany bolec do resetowania. Natomiast jeżeli chodzi o konfigurację, to tutaj w górnym rogu powinien się zaraz pojawić film do konfiguracji sprzętu z aplikacją który będzie opisany oczywiście w języku polskim, jeżeli chodzi o jak to się robi. Jeżeli chodzi o samą kamerę, myślę, że to wszystkie informacje najważniejsze, które podaliśmy, są już opowiedziane. Za chwilę pokażemy obraz realny z urządzenia, tak żeby zademonstrować, jak wygląda obraz w trybie dziennym, jak i w trybie nocnym. Także do usłyszenia i prezentujemy Państwu teraz obraz z kamery.